Obiekt sanatoryjny Dąbrówka, znajdujący się w najmniejszym uzdrowisku na ziemi kłodzkiej Długopolu Zdroju, po wielu latach zapomnienia przeszedł remont kapitalny. Zarząd Uzdrowiska Lądek Długopole Zdrój S.A.
Ze względu na możliwości kontraktowania usług leczniczych i rehabilitacyjnych u dużych zleceniodawców, ale wymagania wdrożona została nieco później niż planowano.
zainwestował kilka milionów w budynek, który uroczyście został otwarty 31 marca w pijalni wód mineralnych, a którego standard nie odbiega od europejskiego.
Szacowany koszt to było 5,5 miliona, ale po przetargach udało nam się tę cenę znacząco zmniejszyć. Myśmy ten przetarg ogłosili w odpowiednim momencie, wtedy kiedy firmy budowlane nie mają zleceń. Dzięki temu zgłosiło się aż 16 firm i wybraliśmy rzeczywiście tanią ofertę. Tutaj na tym sporo zyskaliśmy. Z tym, że te 4 miliony to nie są tylko prace budowlane, ale również wyposażenie, bardzo nowoczesne wyposażenie, zwłaszcza części zabiegowej i bardzo rzadkie, jeśli chodzi o swoją specyfikę na Dolnym Śląsku. Także rzeczywiście pod tym względem jest to obiekt wyjątkowy. Poza tym jest w wyjątkowej miejscowości, bo Długopole Zdrój to jest rzeczywiście miejscowość o bardzo szczególnym klimacie. Nie mówię tylko o kwestiach meteorologicznych, ale również o takim klimacie domu. Tu naprawdę bardzo przyjemnie przyjeżdżać.
Czy warto inwestować w Długopole, skoro jest to jedno z najmniejszych uzdrowisk i, nie ukrywajmy, trochę zapomniane?
Moim zdaniem Długopole jest pewnym fenomenem, bo proszę zwrócić uwagę, że w ciągu ostatnich 3 lat zbudowano czy wyremontowano tu naprawdę sporo obiektów. 3 lata temu nie było pijalni, nie było eleganckiego hotelu z basenem, nie było przyzwoitej kawiarni, nie było takiego obiektu właśnie jak Dąbrówka. Nie było jeszcze paru innych rzeczy. Park był cośkolwiek zapuszczony, było po nim widać jego świetność, ale jednak no, wymagał dość gruntownej renowacji. Te wszystkie rzeczy zostały zrobione i wydaje mi się, że jak na tak małą miejscowość to jest naprawdę ogromny efekt inwestycyjny, a ponieważ te inwestycje nawzajem się uzupełniają i napędzają, więc sądzę, że dla inwestorów jest to wyjątkowo atrakcyjne miejsce, właśnie z tego względu, że tyle nowych obiektów powstało, a więc będzie też dość sporo klientów.
Przed półtora roku chyba rozmawialiśmy, nawet przed 2 laty rozmawialiśmy z panem prezesem, jak będzie przebiegała rewitalizacja parku zdrojowego i wiedzieliśmy, jakie są harmonogramy części naszej gminy i oczywiście też uzdrowiska. I muszę pani powiedzieć, że zostałam wprowadzona do Dąbrówki przed remontem. Wiem, że remont opiewa gdzieś tam na kwotę około 3 milionów złotych. Nie było mi dane widzieć, ale myślę, że sama kwota, o której mówimy dla jednego budynku na jego modernizację, to już mówi sama za siebie. I mam nadzieję dzisiaj być mile zaskoczona wyglądem Dąbrówki. Tak, powracając do Pani pytania, na pewno to będzie dla nas ogromne wydarzenie, bo ze słyszenia tylko wiem, że standard, który będzie reprezentował ten budynek, to jest na pewno europejski.
Więc teraz czas, by kurort znowu ożył, a pokoje, gabinety oraz alejki parku zdrojowego wypełniły się ludźmi.
Na to liczymy i ku temu właśnie chcemy zmierzać. Mam nadzieję, że w niedługiej przyszłości następne obiekty będą tutaj zmodernizowane nie tylko przez uzdrowisko, ale również i przez wspólnoty.
Bo Długopole Zdrój to nie tylko park zdrojowy, ale również znajdujące się wokół budynki. Z życia uzdrowiska czerpią korzyści wszyscy. Pracownicy sanatoriów liczą, że wielki boom teraz znowu powróci.
A teraz będzie piosenka, która sugeruje, jak często należy spożywać alkohol. Takie tango, proszę.
Pan Tadeusz Drozda w dniu otwarcia Dąbrówki był gwiazdą wieczoru. Przedstawił swój najnowszy program kabaretowy.
Weszło się w tak zwane lata, wkrótce dziadek zamiast taty. Wszystko w życiu ułożone. Człowiek ma ostatnią żonę, działka kwiatki, czasem rybki. Szalik, by nie dostać chrypki. Nie popełnia się już błędów, tylko czasami tak z rozpędu. Pójść tango raz na jakiś czas. Po prostu pójść po męsku, na całość. Powtarzać bis, a nigdy pas. By wszystko wokół jak trzeba grało.
Otwiera się krok milowy w rozwoju polskich uzdrowisk, więc wie pani, Willa Dąbrówka to jest coś wielkiego. No to a coś, co jest wielkie w naszym kraju, nie może się odbyć beze mnie, więc od razu prezes mnie tutaj zaprosił, mówi: panie Tadeuszu, pan jest moim sobowtórem, powiedział, z tym, że on wygląda tak, jak ja będę wyglądał po kuracji odchudzającej.
Rozumiem, że tutaj w uzdrowisku Długopole Zdrój.
No tak, tak, no wie pani, ja chudnę wszędzie, a w domu przybieram na wadze, także przyjeżdżam do Długopola, tracę i potem w domu znowu do przodu i tak jakoś sobie mam zajęcie przynajmniej.
Czyli nie jest to pańska pierwsza wizyta tutaj?
Nie jest pierwsza, w Lądku Zdroju też często bywałem, nawet na pobytach takich ponadtygodniowych, żeby się trochę podciągnąć. No stąd moja taka dobra w ogóle forma fizyczna przez cały czas, bo jednak człowiek musi bywać od czasu do czasu w tego typu przepięknych pomieszczeniach i w takich zakładach, bo nie po to wy to robicie, żeby ktoś miał sobie lekceważyć, nie. Dlatego radzę Państwu odwiedzać. Tylko fakt, że Pani tutaj reprezentuje telewizję lokalną, to wy tu macie na co dzień tak dobrze, ale jak Pani to puści do Warszawy, to ja właśnie warszawiakom przykazuję. Tu przyjechać trzeba, kochani, bo to łapiecie zdrowie, już zdrowie, o i zdrowie, naokoło wszędzie zdrowie, nawet tam.
Z pańskiej wypowiedzi wynika, że często pan znajduje się w różnych uzdrowiskach. Czy to znaczy, że w każdym uzdrowisku odchudza pan inną część ciała?
Nie, ja w ogóle nigdzie nie odchudzam żadnych części ciała, ponieważ jeden mądry lekarz powiedział mi, że ja po prostu tyle ważę i nie ma sensu odchudzać, bo i tak to nic nie da. Natomiast oczyszczanie organizmu, odpowiednia dieta, a przede wszystkim tak jak w Lądku, piękny basen, tutaj też na basenie jak człowiek trochę tej tężyzny podłapie, chodzić po górach trzeba. Tutaj jest okazji, żeby sobie zdrowie polepszyć bardzo dużo, a jak tak patrzę na takie pokusy typu bary czy coś takiego, jest mniej. Mniej, także, a człowiekowi jak pod nos nie podsunął, szczególnie takim ja jestem leniwy, to specjalnie za jakąś gorzałą nie będę latał. Więc tutaj człowiek reperuje zdrowie, a traci niewiele. Śmiech jest dodatkowym masażem dla serca, jest dodatkowym masażem dla brzucha i tak dalej. To też jest to część terapii. Także będziemy stosowali taką śmiechoterapię. Ja jako doktor Ozda, dr Ozda, ekspert właśnie od takiej terapii przyjeżdżać będę.
Jak widać, dobry humor, wysoki standard oraz jakość usługi są zapewnione. Nie zawsze jednak tak było.
Obiekt, jak wspomniałem na otwarciu, to był obiekt w takiej estetyce lat 70. Stołówka tutaj niedaleko to była taka zwykła, typowa stołówka z lamperią kolor orzech jasny, góralskie meble i tak dalej. Pokoje 3-4 osobowe z umywalką za taką foliową zasłonką. No powiedzmy sobie szczerze, jakby paskudne lastrykowe schody wyszczerbione i tym podobne rzeczy. To nie był standard, który dzisiaj da się, mówiąc krótko, sprzedać. I dlatego uważałem, że warto w ten obiekt zainwestować, bo był to budynek, który był jeszcze w zupełnie dobrej konstrukcji, kondycji technicznej, natomiast no, wymagał zdecydowanej przebudowy, jeśli chodzi o standard oferowanych usług.
Teraz pracuje się naprawdę dobrze, pracuje się super. Sprzęt jest zupełnie nowy, nowej generacji, spełniający wszelkie wymogi. Także wszystkie panie pracujące w bloku żywienia są z tego bardzo zadowolone.
W związku z tym, że jest nowy sprzęt, są nowe wyzwania, czy dla Pani również?
Oczywiście ja jako dietetyk z wykształcenia muszę się uczyć całe życie. Mamy kuracjuszy z szeroką gamą diet i staramy się sprostać potrzebom naszych kuracjuszy. W ogóle w naszym uzdrowisku leczymy sześcioma jednostkami chorobowymi i w związku z tym jest szeroka potrzeba, aby sprostać życzeniom naszych kuracjuszy.
W tej chwili nie ma tutaj żadnych fajerwerków, fontan, złotych klamek, tafli błyszczącego marmuru czy granitu, ale jest bardzo przyzwoity standard, o czym mam nadzieję widzowie telewizji kłodzkiej będą mogli się sami przekonać, bo można przyjechać i sobie ten obiekt zobaczyć, a przy okazji napić się również wody mineralnej w naszej pijalni, dobrej wody mineralnej.
Ale również oprócz NFZ-u komercyjnie można wykupić tutaj pobyt.
Oczywiście my mamy w tej chwili zakontraktowane pół obiektu, a oprócz tego mamy 20 kilka miejsc, które można sobie wykupić na zasadzie takiej, że się zarezerwuje przez telefon lub przez internet odpowiednie miejsce, albo się po prostu przyjedzie tutaj. Zawsze jakąś pulą wolnych miejsc dysponujemy, tym bardziej, że dopiero w tej chwili startujemy i myślę, że bez żadnego kłopotu, nawet przyjeżdżając w ciemno, będzie się miał gwarancję opieki z naszej strony i wygodnego miejsca na pobyt w Długopolu.
Oraz smacznej kuchni.
Kuchnia w Długopolu, nie będę ukrywał, jest ogromnym atutem tego miejsca. Wszyscy kuracjusze, którzy tutaj przyjeżdżają, twierdzą, że jest to walor, który jest niezwykle istotny. Wyjeżdżają tutaj naprawdę bardzo zadowoleni, a szefowa kuchni to prawdziwa mistrzyni.
Nic nam nie pozostaje, jak tylko przyjechać i sprawdzić.